Idzie tym takim powolnym krokiem. No zobacz, co wyskoczyło. O! Co ty na to? Kurde, zaciąga wiatr. Muszę trochę tak osłonić od tego wiatru.
No.
Co ty na to? No, to podejmuj. Masz szczoteczkę? O, coś jest przyklejone. Coś się przykleiło, wujek. Co to w ogóle jest? Co to?
Wygląda na łyżkę.
Wujkowi to sprawia przyjemność. Generalnie wam powiem coś innego. Też dla mnie fajnie. Fajnie, przyjemnie jest nad tym jeziorkiem. Bo dzisiaj jest naprawdę...
O.
Co ty tam masz?
Tak, dobra.
<laughs> Ale no to zaczynamy kolejny odcinek. Kolejny odcinek. Czyżby dzisiaj znowu rower? Nie. Dzisiaj już nie będzie żadnych testów na, robionych rowerowych, bo dzisiaj, jak już tak naprawdę stali widzowie, co są od początku ze mną na kanale, dzisiaj wybieramy się na poszukiwania z wykrywaczem metalu, ewentualnie będzie też magnes neodymowy. Zobaczymy, trzeba poszukać jakąś miejscówkę, jak wiadomo, pola są obsiane, także trzeba tu się jeszcze zapakować, w razie czego kurtkę wziąć, bo ta pogoda jest taka przedziwna, że zaraz zaczęło padać. Oczywiście zamknięcie do roweru, żeby nam nie buchnęli. Zamykamy i ruszamy. Ruszamy w stronę wujka. Jestem u wujka. Dzień dobry, wujku.
Dobry.
Co tam słychać w małym świecie?
Fajnie, fajnie.
Ile to tak? Trzy tygodnie chyba minęło, co? Chyba z miesiąc się już nie widziałem.
Miesiąc chyba, no.
No fajnie, że znalazłeś w końcu czas. Ja się cieszę niezmiernie.
No.
Jak tam wczoraj Dzień Ojca?
Och, ciężko.
<laughs> Ciężko.
Bardzo.
<laughs> Ja myślałem, że ty masz butlę z sokiem zabrane dzisiaj ze sobą. To do spryskiwaczy, nie?
No.
No dobra. Trzeba rower schować, wujek, bo żeby nie buchli. I lecimy w teren. Zobaczymy jeszcze oczywiście gdzie. Nie żeś mnie załatwił, co?
No tak, nie?
Kierowca bombowca. <laughs> Kurno, no muszę kierować. A daleko nie mamy, także dam radę. Teraz oczywiście czas przyszedł się z wami oficjalnie przywitać. Jak wie, wujek mnie już wrobił w kierowcę. Ale to nic. Witam was oczywiście ponownie na kanale Artur G T w kolejnym odcinku. No dzisiaj w końcu troszkę na te wykopki, na te poszukiwania z wykrywaczem metalu, ewentualnie magnes neodymowy. Zobaczymy, co tam będzie w repertuarze dzisiaj, co będzie wolnego do chodzenia. Jak nie idzie na jakąś rzekę, powrzucamy sobie trochę ten, ten magnes neodymowy, bo generalnie żeśmy jeszcze nie byli ani razu, a on tak leży, leży, czas w końcu się ruszyć. Ale oczywiście to się okaże za chwilę. E, najpierw trzeba coś poszukać oczywiście, zapytać się, gdzie tu coś można jeszcze ewentualnie wejść na jakieś tereny, jakiś lasek mamy też generalnie w planach. No zobaczymy, co będzie. I tyle. Nowi widzowie, standardowo. Subskrypcja z dzwoneczkiem. Zachęcam oczywiście do lajkowania, pisania komentarzy pod filmem. I co, widzimy się już w terenie. Miłego oglądanka. No nic, gdzieś tu w tych gąszczach mamy pozwolenie na taką tutaj łączkę, taki Taki trójkącik powiedzmy. No ta łączka była ciekawa, bo tutaj tędy stara droga przechodziła. Na tym polu żeśmy dużo starych, fajnych monet wykopali. Taka stara droga tu przechodziła. Także hmm, no, zobaczymy, jak to będzie. Potem ewentualnie nam tutaj pozwolił, bo to są wszystko tutaj naszego rolnika tereny. Tam możemy sobie, tam jest taki mostek i tam możemy sobie porzucać e, tym magnesem neodymowym, no ale to oczywiście wszystko zobaczycie w swoim czasie. No dobra, nic, idziemy się przebierać i startujemy. To idziemy z tym naszym wykrywaczem. Powiem wam, że normalnie się stęskniłem, to chyba ze dwa czy trzy tygodnie już nie byłem. Ostatnio na plaży. Także o, ta trawa taka, tam dalej jest tak mniej skoszona. Tutaj to ona tak wygląda troszkę głęboko, nie? No dobra, zobaczymy. Tam się tutaj coś tam się to uda zwojować. Dosyć długo sucho było. No to idzie wujek. Myślałem, że będzie gorzej. No dobra. Także wbijamy łopatę i startujemy. To mamy pierwsze znalezisko przy tych torach. No generalnie nic szczególnego, ale muszę słuchawki ściągnąć, bo mi tu brzęczy przy tych torach. Po wyczyszczeniu w pierwszym momencie myślałem, że to jest od zamka błyskawicznego, ale nie, nie jest to od zamka błyskawicznego. Jest to chyba najprawdopodobniej, hmm, tak mi się wydaje, że był to jakiś krzyż, ale hmm, takie moje, takie moje domysły, ale jest to takie w miarę tutaj zdobione, jak widzicie. Ma takie zdobionka. O, teraz będzie łapie, lepiej widać. Także, hmm, no coś od czegoś. Ciężko to generalnie do czegoś dokleić. No ale mówię, od czegoś trzeba zacząć. Hm. To zaczynamy od takiego czegoś. Wujek? Ja mam w końcu jakiś fajny, czysty sygnał. Zobaczymy. Kopniemy go na żywo. Zobaczymy, co to tu będzie. Sygnał ładny, czyściutki taki. Taki na kolorek piękny, ale co to tu będzie? Coś tu siedzi. Coś małego. Coś małego. O. Wujek, mam denara. Mam denara. Jo. Ale myśliwego. <laughs> Denar jest, a piękny sygnał dają to te denary myśliwego dają piękne sygnały, są to dupki od łusek myśliwskich, tego jest pełno wszędzie, na tych wszystkich łąkach, polach. Pełno, pełno, jeszcze raz pełno. Oczywiście ja to zabieram do śmieci, bo śmieci zbieramy. Hop do torby. Coś fajnego chyba wyskoczyło. No oczywiście nie jestem pewny, co to będzie do końca, ale wygląda fajnie. Wygląda fajnie. O, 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 chyba będzie fajny strzał. Na razie wam nie zdradzam tego. Zawołam wujka, nie wiem, bo jest kawałek ode mnie, czy będzie chciał tu podejść to zobaczyć, ale myślę, że tak, także wołam. Wujek! Wuja! Wujek!
Chodź. Jest fajny strzał. Jest fajny strzał. Przynajmniej na taki to wygląda. No dobra, czekam na tego wujka. Pomału, spokojnym krokiem idzie. I będziemy podejmować to znalezisko. Na razie sobie zobaczcie, tam sobie tak na sztorc. Na sztorc leży. Przypomina, przypomina mi to blachy i to chyba będzie blacha. Czyli nieśmiertelnik najprawdopodobniej, ale oczywiście trzeba tutaj to wyczyścić. A wujek idzie pomalutku, także paluszkiem delikatnie to wyczyścimy. Zobaczymy, co to tu będzie. To będzie blacha na pewno. Tak, sto procent blacha. sto procent będzie to blacha. Wujek, blachę mam! Blacha, nieśmiertelnik! Idzie wujek, teraz przyspieszył, także <laughs> czekamy na tego wujka. Kawałek potrzebuje, ale myślę, że warto. Myślę, wujek, że warto, żebyś tu się przeszedł kawałek, wiesz? Także czekamy na wujka, zobaczymy wujka reakcję, minę. Idzie tym takim powolnym krokiem. No zobacz, co wyskoczyło. O, co ty na to? Kurde, zaciąga wiatr, muszę trochę, trochę tak osłonić od tego wiatru.
No.
Co ty na to? No, to podejmuj. Masz szczoteczkę? To czyściem od razu. Zobaczymy, co to tu jest. Mi się tak niewygodnie to robi, dwoma jedną trzymając telefon. Nie ma nic na niej wybite?
Mhm.
Pusta będzie. Pusta blacha. Pusta blacha. No, pusta blacha. Nie ma nic. Nic na niej nie ma. Pusta blacha. No ale to nie zmienia tematu, że <laughs> jesteśmy coraz bliżej tu czegoś wykopania. Pusta blacha. Nie ma nic.
Mhm.
Nie ma?
Nie, to jest coś jakiś, czy nie?
No mi się właśnie, nie wiem, ciężko wyczuć. Weź trochę tą, tą drucianą szczotką, weź to szarpnij porządnie, bo to tak zalepione jest tutaj. Kurwa, od ciebie zapachy się wydają, wujek. Pua, <laughs> masakra.
Radlerek.
Radlerek. Nie, pusta blacha. Pusta blacha.
A po co?
No, puste blachy były przygotowane, nie? Do wybicia.
No jo.
Też się takie znajduje często i gęsto. No trudno. Nie udało. No trudno, pusta blacha. No ale było gorąco blisko. No ale to znalezisko i także cieszy. Nie wiem jak wujka. <laughs> Wujka cieszy?
No. Tak. <laughs>
<laughs> No bo mnie naprawdę cieszy także. Pierwsze takie znalezisko, powiedzmy, godne uwagi. Szkoda, że pusta. Wujek się nie zdążył dobrze cofnąć. Ja oczywiście zawsze sprawdzam po sobie dołki.
Zobacz. Patrz, jeszcze jedna. Jeszcze jedna blacha. Też pusta.
Ktoś może tu z pociągu wrzucił.
Może być.
Hmm?
Może być. Weź ją szybko szczotką, ale mi się też wydaje, że ona jest pusta. Szkoda, no kurde. Fajne, naprawdę fajne strzały były. Czyjaś taka historia, wiesz, zachowana. Bo to generalnie jest czyjaś historia. Nie, też jest pusta blacha.
Mm.
Też jest pusta blacha. No szkoda. Dwa nieśmiertelniki trafione z jednego dołka, niestety no puste. Pusto! No nic, wujek, co? No kurde. Ale to nie zmienia tematu. Dla mnie to i tak jest fajne znalezisko. Nic. Poddajemy się, nie, wujek? Nie ma co. Dwie blachy zostały wykopane. Zaczynamy, nie? Magnesikiem. F trzysta magnes. Zobaczymy. Rzeczka, mościk. Z tego mostu tam ciężko, bo taki te, te barierki dosyć wysokie, nie? Chociaż wujek jesteś wysoki, to byś sobie na pewno poradził, no ale u mnie by był problem generalnie, także zobaczymy. Wuja. <laughs> Pierwszy rzut, nie? Musisz najpierw trochę porozwinąć ten, ten, ten magnes, zobaczymy nam co tutaj wyjdzie.
Ja, ja.
Miejsce generalnie ciekawe. Dlaczego wujek ciekawe? Bo przy, przy takim zapasowym lotnisku Luftwaffe, tutaj pas startowy był, hangary w tym lesie, w tym lesie żeśmy, jak widzicie ze mną jeszcze tutaj <laughs> właśnie coś, jakieś całusy, miłusy były. <laughs> Przyjechaliśmy od razu za Wika. <laughs> A samo życie, także ten las za nami też jest ciekawy dosyć. W tym lesie mówię, jak już chodziliśmy w zeszłym roku dwa, trzy razy, kupa, kupa łusek, nabojów, cudów niewidziów, hangary, Luftwaffe. Stare takie tam niby były przy tym lotnisku, także ciekawe miejsce. No zobaczymy, porzucamy tym magnesem, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Pierwszy raz jesteśmy na magnesie, także zobaczymy. Wujek, co nam wyjdzie w tym naszym praniu. Także ruszamy, pierwszy rzut wujka. Wuja, zaczynaj. <laughs> Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie tutaj. Zobaczymy. Pierwszy rzut wujka, potem będzie moja kolej, zobaczymy. No, trzeba spróbować, wujek, nie? Coś innego, te wykopki wiadomo, teraz pola są poobsiewane, ciężko w ogóle cokolwiek znaleźć, a lasy, generalnie ja do lasu nie chodzę, nie? Tak staram, staram się omijać. No bo wiadomo, kleszcze i te sprawa, co roku z kleszczami biegać, dwa lata pod rząd to... O, coś masz.
Albo kamień.
Zahaczyło kamień. Pusty. Pusty wujek. Pusty?
Mhm.
Pusty, no to jedziesz dalej. Ja ci będę nagrywał, wujek. Ty, no zobaczymy, może ja sobie też jaki magnes kupię. Trochę tam pod ten most. Czekaj, niech on opadnie chwilę, wiesz? Czy tam swój ciężar ma. <laughs> No dobra, nie będę wam tutaj was męczył widokami. Coś fajnego będzie, zobaczymy, coś się przyklei, to, to zobaczycie na pewno.
Krąg będzie.
O, coś jest przyklejone.
Mhm.
Coś się przykleiło, wujek. Co to w ogóle jest? Co to?
Wygląda na łyżkę jakąś.
Weź to odklej.
Jo.
Po sześciu rzutach coś się przykleiło. Jak byk. <laughs> Także słuchajcie, no mamy pierwsze tutaj znalezisko.
Ja, Löffel. <laughs>
Löffel. <laughs>
Einen Einkaufswagen hier gefunden.
Ja?
Einkaufswagen? <laughs>
Macht ihr auch mit Magneten oder was?
Schmeißen alles mit. Ja?
Macht ihr auch mit Magneten?
Mit Magnet?
Nein, wir wollen immer springen da von der Brücke und dann deswegen tauchen wir immer ab.
Ach so.
A so.
Und deswegen haben wir schon alles. Wir haben Automaten gefunden, wir haben Einkaufswagen, wir haben Grill, alles Mögliche.
Okej.
<laughs>
Also hier kannst du alles mitnehmen.
Chłopaki tu przed chwilą <laughs> mówią, że tam pod tym mostem wszystko jest, także
Ja, wo hier war Flughafen früher, ne?
Ja, ja.
Von der Wehrmacht.
pojedziemy pod ten, pod ten most, ale na razie mamy, słuchajcie.
Hier können auch so Kriegssachen sein, weil ich wohne da ganz hinten auf dem Hof
Genau. Ja.
Aha.
und da wurde früher ein Flugzeug, ist dahinter eingestürzt.
Ah.
Aha.
Und deswegen sind ja auch manche so Kriegswaffen.
Aha.
Theorien, ne?
Ja.
Aha.
Noch nie eine gesehen, aber.
No to słuchajcie, mamy tu historię, nie?
Okay.
Wuja, historia? Historia, chłopak nam tu przyszedł, to powiedział, że tutaj jest stąd, mówi, że tutaj skakali z tego mostu sobie. I tu jest pełno takich dużych żelastw, ale no widzicie, no, <laughs> no mamy złujek, no mamy pierwsze znalezisko, jak byk.
Może pstrąga złowisz.
To nieudacznie, nie?
No co to był za rzut? <laughs>
<laughs> No pierwszy rzut mój, nie? Ty, ale ci powiem, wiesz co, fajny klimat tu jest, naprawdę, nie?
No.
Jest taki klimacik fajny. Ej, on trochę tam opadnie, wiesz, trzeba poczekać chwilę.
No jak oni z tego mostu skaczą, to tam jest głęboko, na pewno ze trzy metry będzie gdzieś tak.
No, musi być głęboko, nie? Trochę opadnie, bo my tak trochę za szybko szalejemy, wiesz, to trzeba, wiesz, się wujek nauczyć, nie tego.
<laughs>
<laughs> Ale zawsze coś innego na tym kanale, przynajmniej się trochę dzieje. Targi staroci, wykopki, e, poszukiwania z wykrywaczem metalu, teraz trochę e, magnes neodymowy.
No. Magnesik.
Coś żeśmy tutaj jednego wyłowili, nie?
O.
Trzeba przylufować mocniej wujek trochę, wiesz? Kurde, wiesz co, my sobie musimy jakąś połąkę w razie czego tu przynieść, wbić i owinąć to, żeby nam się tutaj, wiesz...
No, no. No ale z tymi twoimi rzutami to raczej się nie wydarzy. <laughs> No.
Ty nagrywasz coś? Ty kurwa, no.
Uwaga. No, z dziesięć...
No ja się boję, żeby też cały z tym sznurem nie poszedł, wiesz? Mówię, jakiś taki trzeba coś tu, jakiś pal ze sobą powbijać, wiesz, go zawiązać, wtedy masz spokój, nie?
O.
Bo to jest magnes pożyczony od mojego serdecznego przyjaciela Adiego z kanału Adi Wejherowo, na który oczywiście serdecznie zapraszam. I nie chciałbym, żeby gdzieś tam nam został w tej wodzie, nie?
No, trzeba będzie nurkować.
To trzeba będzie nurkować, nie? Tak, a niech to opadnie chwilę, wiesz? Ale mówię, ciekawa jest ciekawa historia tego miejsca, tego lotniska. Tutaj nawet teraz, jak słyszeliście, no po niemiecku akurat chłopak opowiadał, że tutaj samolot e,
Się rozbił.
e, wylądował, no rozbił się. I dużo może być rzeczy właśnie z tych, z tego, z tego, nie? Z tego czasu.
O.
Tu są kamienie, wiesz?
Ja.
<laughs> No jakieś sztućce, jakieś sztućce nam się przykleiły, nie? No mówię, no popróbować trzeba, nie? Musisz poczekać chwilę, niech on tam opadnie. Wiesz, tu, powiem ci, że tu musi być chyba głęboko, wiesz?
No.
Jak oni tu skakali, nie? Masz, czujesz opór?
Mhm.
To ciągnij to.
Ja nie mogę za szybko, żeby to się zahaczyło o ten...
Ja. Coś ty tu takiegoś kotleta ciągniesz, wujek. Co masz?
Rura? O.
Ja, rura.
Znak czy co? O, znak.
Co to jest ten? Ty, <laughs> jo, żeśmy znak wyrwali, wyrwali. Jo, ty. Znak. <laughs> Grube znaleziska. Wujek ciągnie. No, jakiś znak, ale wiesz co, <laughs> odłożymy go na bok.
Jo.
Słuchajcie, no sprzątamy rzekę, tak czy nie, wujek? Tak. Rzekę, dbamy o nasze środowisko oczywiście, także <laughs> kotlety, kotlety zaczynają się teraz dziać. Nic trochę, żeśmy tutaj po, bliżej pod ten most podeszli, chcieliśmy generalnie z tego mostu rzucać, ten most, ta, ta barierka jest dosyć wysoko i, i ten sznurek ociera nam tutaj o, o, te, o te zbrojenia tu na tym kancie, dlatego nie chcemy ryzykować, dlatego mówię do wujka, chodź pojedziemy trochę tutaj bliżej. Wujkowi to sprawia przyjemność, generalnie wam powiem coś innego, też dla mnie fajnie, fajnie, przyjemnie jest nad tym jeziorkiem, bo dzisiaj jest naprawdę...
O.
Co ty tam masz?
Tak, dobra.
<laughs> Ale jesz to. Jo. Pokaż mi ten magnes. Kurde ty.
No.
Szok. <laughs> Klamra. To jest klamra. To jest bankowo klamra. Wiesz co to jest za klamra? Luftwaffe. To jest klamra, no, no stan agonalny, wiadomo, no ale to w tej wodzie leży, w ziemi się wyciąga z boki, a co dopiero w wodzie. To jest Luftwaffe. Ma, Luftwaffe ma tą otoczkę i tutaj po środku jest ten, ten, nie?
No to było do lotnisko, to pasuje.
Pasuje idealnie, słuchajcie, kolejny ślad potwierdzający tutaj istnienie tego lotniska, tego lotniska, tego pasu startowego bardziej. Hu, powiem ci, wujek, <laughs> my tu zostajemy chyba, co? <laughs> No mówię, no szkoda takie rzeczy, no ale z wody to już kompletnie takie zwłoki zawsze wychodzą, także tu się nie ma nad czym w ogóle zastanawiać. <laughs> Wujek, ty farciarzu jeden. No mówię, ten jeden, ten, te, te sztućce i teraz to. Także warto, mówię, tu pod tym, pod tym mostkiem tutaj trochę postać porzucać. Zresztą zobaczcie, sami mam to sobie odłożone, to co żeśmy do tej pory nam się udało wyłowić. Także mamy klamrę, no Luftwaffe powiedzmy, no to jest Luftwaffe, była kiedyś. Mamy tutaj taki o zasobnik, sztućce. Może być też, że to będzie Wehrmacht albo Luftwaffe, albo co innego. Tu mamy jeszcze takie coś i Co mamy? Imbusa jeszcze takie znalezione. Także pierwsze połowy, <laughs> powiem wam, naprawdę elegancko. I coś innego, coś innego. Mnie to też cieszy, bo naprawdę to jest naprawdę, aż się przyjemnie tutaj spędza czas. Jeszcze przy okazji, jeszcze jak coś z, z tej tutaj rzeki wyjdzie. Się przykleiło jakiś pręt, nie?
Mhm.
No ale wyciągnij go, jak już tutaj jesteś.
No ale jak?
No ja właśnie, to jest właśnie to, do takich...
Nie da rady.
Pierwszy raz jesteśmy na takim czymś, wiadomo, no tutaj elegancko ten brzeg to tam szło, a tutaj to już jest problem, nie?
Drzewa poobcinane, nie?
No drzewo poobcinane i to jest właśnie to. No dobra, przesuniemy się chyba kawałek dalej, co?
Mhm.
Ja coś czuję, że my teraz będziemy na, na magnet chodzić, co? Pi...
O.
<laughs> Przyciąga, co?
Ale nówka sztuka, ty.
Nie no, no jaka sztuka. Dwa eurocenty, ale to jest, wiesz, że żelastwo pełne, nie? W środku, tylko taka otulina, a w środku kompletne żelastwo, także mamy kolejne tutaj coś wyłowione.
O.
<laughs>
O.
No i fajnie, i fajnie. Dobra, wuja, rzucaj dalej. Powiem ci, że ciekawie, ciekawie, mi się podoba. Poszedł. Kurde, tych rzutów jest, coś tam się przykleja, jakieś takie śmieciochy małe, nie? Ale nic takiego większego, jedynie ten, ten tutaj słup jakiś, kurde. Halt, Niemcy na moście. No, na razie to jakiś drut kolczasty też wyszedł. Walczymy, walczymy dalej. Tutaj działam, <laughs> kapslami rzucam. Się przykleiły, no ale to też śmieci zabieramy tutaj. Do skarbów naszych. To by było na tyle. <laughs> Wujek zmęczony po wczorajszym fata tak po Dniu Ojca. Słuchajcie, no generalnie żeśmy spróbowali, żeśmy się to pouczyli tym rzucaniem. Generalnie trzeba chyba pomału go ściągać, ten magnes neodymowy pomału ciągnąć po tym, po tym dnie, wiadomo, jak za szybko to tam się może nie zdążyć przykleić. Coś żeśmy tu wydłubali, to nie jest tak, że nic nie mamy. Jakąś klamrę, powiedzmy, nazwijmy to klamrą, klamra najprawdopodobniej, no to chyba będzie, mi się wydaje, Luftwaffe, trochę takich tutaj śmieci, takich różnych, ach, drutów, pierdół i w ogóle wszystkiego, już mam w siatce zapakowane. Oczywiście trzeba wyrzucić, jedynie co tu zostawiamy ten słup, nie będziemy taszyć tego słupa przecież <laughs> ze sobą, wujek tu go gdzieś oprzemy o ten.
No raczej.
Tu taki jakiś śmietnik widzę jest, tam oprzemy go od tego śmietnika i tyle. I koniec dzisiejszego odcinka, trochę wykrywacz metalu, trochę magnes neodymowy. Musimy sobie generalnie jakieś takie chyba lepsze miejsca poszukać na ten magnes neodymowy. Bo powiem wam, fajnie, nad takim taką rzeką naprawdę fajnie spędza się czas, nie? Jeden na razie mamy jeden magnes neodymowy, bo wujek rzuca, ja patrzę, potem się zmienia, jak się wujek, jak się wujek zmęczy, dlatego tak to wygląda. A wam jak się standardowo podobało, nie zawsze się wiadomo, będą fanty, jakieś rzeczy, ale generalnie coś tutaj się nam trafiło, to nie jest tak, że na pusto wracamy. Także jak wam się podobało, wiecie co macie zrobić. Łapkę do góry, nowi widzowie cały czas zachęcam. Do czego, wujek?
No.
No, do czego?
Do subowania.
Do naciśnięcia tego magicznego przycisku subskrybuj z dzwoneczkiem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!